Gdy świat kazał gnać, ja przeciwnie zaprowadziłam w duszy ład.
Niech Pan obdarzy Was spokojem. Uroczystość świętego Józefa, oblubieńca Najświętszej Maryi Panny, jednocześnie patrona Kościoła, patrona dobrej śmierci i dla nas, szczególnie braci mniejszych kapucynów w prowincji krakowskiej, również ważny patron, bo patron naszej prowincji. I najczęściej w ten dzień, czyli w uroczystość świętego Józefa, dziewiętnastego marca, składamy śluby wieczyste. Jest to dla nas moment wyjątkowy i oczywiście wyjątkowy patron. Przyjrzyjmy mu się zatem, jak prowadzi go, czy jak go dzisiaj przedstawia nam liturgia słowa. Kiedy myślimy o zwiastowaniu, najczęściej myślimy o Najświętszej Maryi Pannie, o tym wydarzeniu z Nazaretu, kiedy Bóg posyła anioła Gabriela do Maryi, żeby złożyć tą propozycję, żeby zapytać ją, czy chciałaby uczestniczyć w tej historii zbawienia, czy chciałaby być matką Syna Bożego. Ale śmiało musimy powiedzieć, że ta dzisiejsza scena to również zwiastowanie, kiedy anioł zwiastuje Józefowi również tą tajemnicę, żeby rozjaśnić te jego dylematy, te ciemności i te wątpliwości. No jak wiemy, dzisiaj podaje nam ewangelista Mateusz, z narodzeniem Jezusa Chrystusa było tak. Po zaślubinach matki jego Maryi z Józefem wpierw nim zamieszkali razem, znalazła się brzemienną za sprawą Ducha Świętego. I mąż jej, Józef, który był człowiekiem sprawiedliwym, nie chciał narazić jej na zniesławienie, zamierzał oddalić ją potajemnie. No Józef ma poważny dylemat. Jest już w sposób formalny mężem Maryi, ale jeszcze nie mieszkają razem i w tym momencie ona okazuje się, że jest w ciąży. I zapewne Józef ufa Maryi, wierzy jej, ale z drugiej strony jest pewien fakt, byśmy powiedzieli, który temu przeczy. No i ma poważny dylemat, co teraz zrobić? Jak obronić małżonkę, jak ją też uratować, ale jak zgodnie z prawem, jako człowiek sprawiedliwy, wyjść z tej sytuacji. I ja myślę sobie, że to była bardzo trudna noc dla Józefa. Zapewne położył się spać, ale pewnie sen nie przychodził, może się modlił, może się zastanawiał, przypominał sobie różne fragmenty z Pisma Świętego, różne przepisy prawa, żeby znaleźć wyjście z tej sytuacji. No i może właśnie tak się modląc, i co ciekawe, tak właśnie tą scenę przedstawia wielki polski pisarz Roman Brandstaetter w swojej wspaniałej książce Jezus z Nazaretu, którą bardzo, bardzo serdecznie polecam. Pokazuje Józefa, który kładzie się na posłaniu i zaczyna się modlić tą słynną modlitwą Izraela, Szema Izrael, słuchaj Izraelu, Pan jest twoim Bogiem. Z tą modlitwą na ustach, no właśnie jest trochę na jawie, trochę we śnie I niejako właśnie z tej modlitwy tworzy się, utkany jest ten anioł, który mu się pojawia. Właśnie Bóg interweniuje, On się w tej sytuacji modli. No, różne rzeczy możemy wtedy robić. Czasami modlitwa przychodzi nam na samym końcu, kiedy mamy jakieś dylematy i raczej chcemy myśleć, myśleć, myśleć i wymyśleć jakieś rozwiązanie. Józef modli się, żeby Pan Bóg mu w tej historii pomógł. I ukazuje mu się we śnie anioł pański i mówi: Józefie, synu Dawida, nie bój się wziąć do siebie Maryi, twej małżonki, albowiem z Ducha Świętego jest to, co się w niej poczęło. Właśnie wyjaśnia mu to samo, co wcześniej powiedział Maryi. Coś, czego Józef sam nie był w stanie wymyśleć. Dlatego w Piśmie Świętym, szczególnie w Nowym Testamencie, kiedy pojawia się anioł, mówi rzeczy, które no, człowiek nie jest w stanie sam przyjąć sam z siebie. Właśnie ta myśl mu się w głowie nie powstanie, a nawet jeśli powstanie, to będzie się wydawała bardzo nierealna. Dlatego przychodzi anioł do Maryi, żeby jej objawić, że za sprawą Ducha Świętego pocznie Syna Bożego, czyli właśnie w ogóle ten moment poczęcia i świadomości, że Bóg ma syna i ten syn ma się stać człowiekiem. No, absolutna nowość, absolutna tajemnica. Dlatego przychodzi anioł do Maryi, do Józefa. I kiedy patrzymy na scenę zmartwychwstania, również widzimy aniołów. Kobiety przychodzą do grobu, zostają, widzą ten grób pusty. Pierwsza myśl, przyszli i wykradli ciało Pana Jezusa. Dopiero aniołowie objawiają, mówią, dlaczego szukacie żywego pośród umarłych? Nie ma go tu, zmartwychwstał. Właśnie ta prawda objawiona znowu przez aniołów. Więc Józef otrzymuje we śnie właśnie te informacje, pewne polecenie i pewną perspektywę. Oczywiście mógł tego nie zrobić, mógł powiedzieć, przyśniło mi się, chciałem, żeby tak było, bo to dalej nie rozwiązuje wszystkich problemów. Ale wie, że w tym, tej historii jest obecny Pan Bóg, bierze swoją małżonkę do siebie, a potem przyjmuje Jezusa jako swojego syna. To wyjaśnienie może właśnie w tym wyjaśnieniu tego wszystkiego może nam pomóc dzisiejsze drugie czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Rzymian. Paweł mówi, nie od wypełniania prawa została uzależniona obietnica dana Abrahamowi i jego potomstwu, że będzie dziedzicem świata. Nie od wypełnienia prawa. No wydaje się, że wszystko zależy od prawa. Józef był człowiekiem sprawiedliwym, znaczy wypełniał prawo, ale nagle okazuje się, że nie znalazł nic w prawie, co by mogło pomóc mu w tej historii, bo od, nie od wypełnienia prawa jest ta obietnica dana Abrahamowi o potomstwu właśnie, które tutaj będzie liczne jak piasek na morskim brzegu, czy właśnie gwiazdy na niebie, ale również z tego, z tego potomstwa będzie Zbawiciel.
nie od wypełnienia prawa. Dlatego dziedzictwo przypada dzięki wierze, aby było z łaski i aby w ten sposób obietnica pozostała niewzruszana dla całego potomstwa. Mamy wiarę i mamy łaskę. Właśnie Józef otrzymuje tą łaskę uczestniczyć w historii zbawienia, ale jednocześnie otrzymuje tą łaskę, aby ją w jakiś sposób zrozumieć i uwierzyć, że tak działa Pan Bóg. Choć prawo mu nie pomaga i nie daje tutaj właściwego rozwiązania, daje trudne rozwiązanie, to on wierzy, że w tym wszystkim jest obecny Bóg. I potem to słynne zdanie świętego Pawła mówiące o Abrahamie: on to wbrew nadziei uwierzył nadziei. Ja myślę, że tak właśnie też postąpił Józef. Wbrew nadziei uwierzył nadziei. Właśnie ta obrona Maryi pewnie przed samym sobą, przed innymi, chociaż właśnie fakty mówią zupełnie coś innego. Wbrew nadziei uwierzył nadziei. Wydawałoby się, że w tej sytuacji nie ma już nadziei, że już nie będą razem, że albo ją oddali i to będzie coś, co ratuje Maryi życie, albo musi ją skazać na karę śmierci przez ukamienowanie. Nie ma nadziei, ale uwierzył i faktycznie ta nadzieja się spełniła, że stanie się ojcem wielu narodów. Znowu, choć to są słowa skierowane do Abrahama, to możemy powiedzieć, jest tym przybranym ojcem Jezusa Chrystusa, on się nim opiekuje, on się o niego troszczy, a Jezus no, staje się zbawicielem wielu narodów. Właśnie dzisiaj mamy jeden Kościół, czyli byśmy powiedzieli jeden taki Boży naród i dzięki Józefowi ta historia zbawienia również mogła się wypełnić. Dziś chcemy dziękować za tego patrona, który nieustannie czuwa nad nami, nad całym Kościołem, tak jak czuwał nad Maryją, tak jak czuwał nad Jezusem. I dzisiaj uczy nas tego zaufania Panu Bogu, bycia sprawiedliwym, bycia wiernym, ale jednocześnie odczytywania tych wszystkich znaków czasu, zobaczenia, że Pan Bóg działa jak chce, że czasami sytuacja wydaje się bez wyjścia, wydaje się beznadziejna, ale warto mieć wiarę, która realizuje się poprzez zaufanie. Pan z wami, niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.
Naucz mnie liczyć moje dni, bo chcę być mądra tak jak ty. Chcę dla wszystkich wszystkim być. Naucz, że liczysz się tylko ty. Naucz mnie liczyć moje dni, bo chcę być mądra tak jak ty. Chcę dla wszystkich wszystkim być.